Cześć, jest 2 luty 2025. Pierwsze wyjście w tym roku. I jest pierwsze znalezisko. Nie jest to jeszcze zrzut jelenia, bo jeszcze jest za wcześnie. Ale jest to zrzut koziołka, to jest tak zwany parostek. I nawet ładny jest. Widać, że już trochę tu poleżał. Może znajdziemy do pary? Chociaż wątpię w tych liściach. Mamy kolejny zrzucik. W tym roku jakoś słabo mi idzie. Mianowicie tak, jestem na Babrzysku i tak sobie patrzę, patrzę i jest. I to jest świeżutki zrzut. To jest całkiem niedawno. O. Zobaczymy, czy spory. O. Maleństwo, ale świeży. Połamany. Jak to z młodymi bywa. Mamy następny zrzucik. Jak widać. Szukałem do pary, ale zostawił tylko jednego. Jest 2, 4, 5, 6, 7, 8, szesnastak. Świeżutki. Świeżuteńki. Bardzo ładny. Koło, tak mi się wydaje, około 3 kilo. Coś koło tego. Ale jest bardzo ładny. Mamy bardzo ładną parkę. Ja już ją widziałem, ale nagrywam jeszcze raz. Taka ładna tyka. To akurat zobaczyłem pierwszą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To sobie weźmiemy. Widać, że z tego roku. A drugą, nie wiem, czy będzie widać, leży tam. No. Bardzo ładny. Jest tam, jak widać. O proszę. Bardzo ładna i w miarę ładną wagę ma. A proszę. Zobaczymy, czy to jest parka. Brudna troszkę, bo upadła na różę.
Tak się prezentuje. Bardzo ładna. Tak na oko. Nie wiem, ile to może ważyć. Z 5 kg. Następnego mamy. Co prawda maluszek, ale jest. Świeżutki. Co my tu? 4. Dwie odnogi. Dwie odnogi. Nie, to był usmak może był. Coś takiego. Ale fajnie. Jeszcze coś można podnieść. Bardzo fajnie, cieszy mnie to jeszcze.